UOKiK przygląda się zbyt wysokim cenom gier na Steamie w Polsce. W niedawnym czasie łowcy gier rozpoczęli dyskusję o cenach w naszym regionie na platformie Valve i okazuje się, że nierzadko za grę płacimy najwięcej na świecie, co już omówiłem w moim najnowszym filmie. Może i na zachodzie zarabiają więcej, ale za to mają tańsze gry. Tak trochę wygląda nasza rzeczywistość. Prezes Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów poinformował, że ruszyło postępowanie wyjaśniające w sprawie monopolistycznych praktyk zarówno Steama, ale i PlayStation. UOKiK sprawdzi nie tylko ceny gier, ale też wszelkie ograniczenia w ich sprzedaży i zawartości dodatkowej na konkretnych platformach. Całości zaczęto się przyglądać, zanim łowcy gier ruszyli ze swoją inicjatywą, jednak ta dostarczyła wielu nowych informacji. UOKiK w dalszym stopniu zachęca do anonimowego kontaktu w sprawie potencjalnych monopolistycznych praktyk, a jeśli dowody okażą się wystarczające, to może wymierzyć karę w wysokości do dziesięciu procent obrotu przedsiębiorstwa. Przy okazji zachęcam wziąć udział w walce o lepsze ceny gier na Steamie.